Cześć.
Witam, witam.
Co przygotowałaś dzisiaj dla naszych widzów?
Więc tak, może zaczniemy od koncertu, który odbędzie się w najbliższą środę. Jest to koncert takiej dość nietypowej grupy, która jest już w zasadzie na rynku od dziewięćdziesiątego drugiego roku, czyli całkiem sporo, ale jest raczej związana z muzyką etniczną, folkową i raczej takimi brzmieniami bałkańsko-żydowsko-cygańskimi, dlatego ludzie, którzy jakby nie słuchają takiej muzyki, mogli o nich jeszcze nie słyszeć, aczkolwiek będzie ku temu okazja, ponieważ właśnie jak już powiedziałam, w najbliższą środę, czyli trzydziestego października w Teatrze Muzycznym odbędzie się ich koncert. No i zapraszam wszystkich serdecznie.
Zespół się nazywa?
Zespół nazywa się Kroke. Nie powiedziałam? Wybacz, widzisz, że <laughs> jestem taka zaaferowana tym wydarzeniem.
Zespół Kroke.
Kroke.
Znam, znam. Chodziłem, jestem fanem, mam wszystkie płyty.
Tak, naprawdę? <laughs> Nie sądzę.
Tak, z pewnością.
Przybliżę tylko, że nazwa wywodzi się od jakby żydowskiego e, nazewnictwa w języku jidysz, czyli Kraków. To są rodowicy, tak, tak, chłopacy z Krakowa generalnie podróżują po całej Polsce.
Ach, czyli chłopacy z Krakowa.
No i teraz e, to będzie jedyna szansa, żeby zobaczyć ich w Poznaniu po dwóch latach, ponieważ w całym cyklu teraz swoich e, jakby koncertów pojawią się jedyny raz trzydziestego października w Poznaniu, także zapraszam wszystkich serdecznie.
No i ja też Państwa na, zapraszam Was na ten koncert, ponieważ jeżeli chcielibyście wjechać do, Kroka, do Krakowa na Krokę, to coraz dłużej pociągami się jeździ. Sprawdziłem to w ten weekend, dziewięć godzin, tak?
Potwierdzam.
Czasami nawet dziesięć do Krakowa z Poznania, więc bardzo długo się jedzie.
Przy dobrych lotach.
Lepiej w Poznaniu ich posłuchać.
Tak.
Następnie
Następnie jest takie wydarzenie jak w Meskalinie, znanej u nas w Poznaniu, która szczyci się tym, że jest jakby takim miejscem, gdzie się dzieje dużo rzeczy związanych z kulturą.
bardzo znanej.
I y, będzie wiele terminów, ponieważ to będzie trzydziestego października, szóstego, trzynastego i dwudziestego listopada. Odbędą się darmowe warsztaty bębniarskie, które poprowadzi jeden z czołowych, tak, bębniarzy, który jest, jeździ po świecie generalnie i ma okazję zostać w Poznaniu teraz na dłużej.
O, super.
Warsztaty te są bezpłatne i każdy generalnie może na nie przyjść. Wystarczy tylko wypełnić taki formularz, który jest obowiązkowy, żeby wiedzieć kto i jak, a ten formularz można znaleźć na stronie, na Facebooku Meskaliny.
O, super. Grałaś kiedyś na bębnach?
Nie, nie zdarzyło mi się, chociaż moja mama kiedyś grała na bongosach i próbowałam, ale to było tak niesynchronizowane z muzyką, <laughs> więc nie.
Na bongosach. Bongo kojarzy mi się z czymś innym, ale dobrze. To, a, to nie, to tak jakoś tak przypadkiem.
No wiesz co?
Nie wiem. No dobrze, ja też jak na razie na niczym nie gram, ale chyba warto by się na czymś nauczyć grać.
No to jest sekcja rytmiczna, więc jakby no nut nie potrzebujesz, tylko trochę poklaskać.
Masz poczucie?
Mam poczucie rytmu. Mam poczucie rytmu, no to być, być może jest taka, jest taka ewentualność.
No to chyba się wybierzesz. Super. Na co jeszcze możemy zaprosić naszych widzów?
Yy, dużymi krokami zbliża się rapowa jesień drugiego listopada w klubie Eskulap i to będzie takie dość duże wydarzenie dla fanów hip-hopu, ponieważ pojawi się tak i Bisz, i Don Guralesko, Gruby Mielski i R R Brygada. I R R Brygada zaprezentuje swój dotychczasowy materiał. Bisz oczywiście pojawi się ze swoim albumem Wilk Chodnikowy. Don Guralesko pojawi się z projektem Jeden z życia moment, także wszyscy fani, którzy naprawdę I, i jakby bardzo się w to angażują, mają ku temu niewiel- wielką okazję, żeby się wybrać do Eskulapu, ponieważ wydarzenie będzie raczej grube. No cały skład takiego hip-hopu <laughs> potężnego, powiedziałabym. Także tak, będzie grubo, będzie grubo.
Zgadza się, czyli będzie grubo, będzie po prostu grubo. Jeżeli jeszcze tak grubaśnie się nie bawiliście, to was zapraszam. A kiedy? Kiedy? Bo nie...
To jest drugiego listopada w klubie Eskulap, tak.
drugiego listopada. W klubie jest klub.
Bilety są dostępne trzydzieści pięć i czterdzieści złotych.
No to każdego...
Także nawet nie najgorzej, powiem szczerze.
Nie najgorzej. A
Nie najgorzej. Jeżeli na taką wielką imprezę hip-hopową, gdzie jest tylu fajnych artystów obiecujących, to myślę, że całkiem, całkiem spoko.
no tak. Z... No właśnie, dlaczego nie? Więc jeżeli mielibyście wydać te trzydzieści pięć złotych e, na przykład na jakieś używki, alkohol i rzeczy nieczyste, to możecie chociaż kulturalnie się pobawić w Poznaniu. My was na te wszystkie wydarzenia zapraszamy. Z Olgą jeszcze się zobaczymy w późniejszej części naszego materiału.
Tak jest.
Dzisiaj także zobaczycie naszego kolejnego redaktora Daniela Sobotę, który przygotował dla was także wydarzenia chyba bardziej imprezowe.
Co za promocja, no oczywiście. <laughs> Imprezowe, imprezowe. No, młodszy jest to imprezowe.
Tak.
<laughs> Stricte.
O, no właśnie, bo jeszcze ma siłę, ma jeszcze siłę chłopak i dużo werwy.
<laughs> Ma siłę imprezować.
A teraz mam dla was jeszcze na koniec naszego wejścia takie zadanie. Zadanie życiowe, takie bym powiedział, bo chciałbym, żebyśmy się razem w naszym programie rozwijali, zwłaszcza w te poniedziałki, które są takie, ach, całkiem leniwe. No i gdybym mógł was zapytać, co byście mogli robić codziennie, od dzisiaj, przez następne pół roku, co wprawiłoby was w dobrą formę i dałoby wam duże rezultaty. Tak na przykład przez pół godziny dziennie. Codziennie, jakbyście mieli coś robić, to co byście wybrali i jakbyście mogli sobie pomyśleć o efektach, jakie po pół roku inwestowania czasu w tą rzecz, jakie byście mieli? Olga, masz taką rzecz, którą mogło, na którą byś mogła chociaż trzydzieści minut dziennie poświęcić i codziennie to robić i za pół roku mieć mega efekt.
No myślałam o tym, próbowałam się przymierzyć do ćwiczeń z panią Chodakowską, aczkolwiek po pierwszu, pierwszych piętnastu minutach zimne poty i mówię nie. Także podziwiam wszystkich, którzy mają determinację, żeby zacząć coś i to skończyć, bo ja osobiście jakby, no nie bardzo.
O. No i to ja teraz z bacikiem będę tak na tobą stał i codziennie trzydzieści minut, trzydzieści minut sportu czy fitnessu.
<laughs> Dobrze. Jak wygospodaruję ten czas, to...
No ale pomyśl tylko, jakie efekty bym miała już po pół roku.
No tak, no to, no ale wiesz, to jest kwestia tego, że to trwa pół roku. Zanim zobaczysz ten efekt, a że ja mam słomiany zapał, no to <laughs> średnio.
No dobrze, to pozdrawiamy tych wszystkich, którzy mają słomiany zapał.
Tak, pozdrawiamy.
E, teraz przed wami teledysk, nasza polska ekipa, zespół Rast. Przed wami.